Dzień dobry, witamy ze Stadionu Olimpijskiego, a dokładnie z biura prasowego. Dzisiaj wyjazdowe wydanie mini magazynu Lewoskrętni. Ze mną legenda dziennikarstwa Henryk Grzonka. Dzień dobry, Henryku.
Witam pięknie.
Proszę Państwa, dzisiaj wraz z Henrykiem, a raczej Henryk będzie wspominał te turnieje indywidualnych mistrzostw świata, również te rozgrywane w systemie Grand Prix, które jemu zapadły w pamięć szczególnie i te, które kibicom dostarczyły najwięcej emocji. Henryku, przygotowałeś się na top 5, na twoje top 5, bo taki mieliśmy schemat tutaj do zrealizowania.
Specjalnie nie musiałem się przygotowywać, bo jak wrzuciłeś temat top 5, no to bez problemu.
Masz wszystko w pamięci.
Oczywiście nie mówimy tylko o turniejach Grand Prix, bo ja uważam, że trzeba zacząć od tego najważniejszego turnieju w historii polskiego sportu żużlowego. To miało miejsce we Wrocławiu. Myślę o pierwszym finale indywidualnych mistrzostw świata, który Polska organizowała właśnie tutaj w 1970 roku.
Czyli Ivan Mauger,
Paweł Waloszek, Antoni Woryna, jeżeli chodzi o podium, tak.
Antoni Woryna.
Natomiast to była wieloletnia batalia o to, żeby Polska mogła wejść do grona organizatorów tych finałów. Pamiętajmy o tym, że Wrocław zorganizował w 1961 roku finał drużynowych Mistrzostw Świata. To było takie na otarcie łez, ale przez całe lata 60. właściwie Polska jeszcze nie brała udziału w tej grze. Szwedzi przełamali monopol Wembley i w Malmö w 61 zrobili finał indywidualny. Potem jeszcze w 64, w 66, pamiętny dla nas, bo Antoni Woryna zdobył pierwszy medal dla Polski, w 68 medal Edwarda Jancarza i wreszcie w 70 roku dostajemy prawo organizacji finału. Ja to świetnie pamiętam. Co prawda miałem wtedy 12 lat, ale byłem na tym finale, proszę bardzo, nawet mam dowód na to niezbity.
Henryku, miałeś 12 lat, to kuluary. Jak dojechałeś na ten finał sam z najbliższymi?
No nie, no sam nie, z najbliższymi, oczywiście, że tak. Wtedy jeszcze był taki czas, kiedy zakłady pracy, także to na Śląsku, rozprowadzały bilety i stąd było jakby łatwiej, czasami był nawet transport zorganizowany. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że Wrocław zorganizował ten finał kapitalnie. To była po prostu pokazówka, jeżeli chodzi o organizację imprez tego typu. Wcześniej, rok wcześniej, finał światowy, ale drużynowy, odbywał się w Rybniku w 1969 roku, prawda? I też świetnie zorganizowany. Ale ten finał w 70 roku no, przeszedł do historii jako ten pierwszy, przeszedł do historii jako ten, w którym Ivan Mauger wywalczył po raz trzeci z rzędu tytuł indywidualnego mistrza świata. No Bartek też już ma od ubiegłego roku ten rekord. I wtedy amerykańscy kibice powiedzieli, że jeżeli uda się to Maugerowi po raz trzeci na trzech różnych torach, prawda, bo wcześniej było Göteborg, Wembley, no i to ozłocą mu ten motocykl i słowa dotrzymali.
To zrobię mu złoty motocykl.
Ten złoty motocykl w Nowej Zelandii ciągle jest do oglądania. Ale dla Polaków to był taki finał trochę słodko-gorzki, bo No, trzeba było być naprawdę dużym optymistą, żeby sądzić, że któryś z Polaków pokona Maugera. Waloszek był blisko tego wszystkiego. Tam zabrakło mu pół długości motocykla, prawda, w tym decydującym biegu. No, ale tytułu zdobyć mu się nie udało. Natomiast ja chciałbym zwrócić uwagę na jeden jeszcze moment, a mianowicie brązowy medal Antoniego Woryny. Ja z Woryną wielokrotnie rozmawiałem i on zawsze mówił, że ten medal ma dla niego niezwykłą wagę, o wiele wyższą niż ten z Göteborga 66 roku, dlatego że Woryna był po ciężkim upadku, on był połamany. W normalnych realiach on nie powinien w ogóle wystartować w tym finale. A jednak za sprawą lekarzy, może jakiegoś cudu, on poobijany wystartował i jeszcze sięgnął po brązowy medal. Okej, to był 70 rok. Potem kolejny finał indywidualny Wrocław organizuje w roku 92.
Pamiętny finał koniem Dlały.
Koniem Dlały pogoda była rzeczywiście, <laughs> można by rzec, dramatyczna, dlatego że było ponad 30 stopni ciepła, pamiętam to świetnie. Koszula przylegała do ciała, nie dało się żyć i oddychać. I mniej więcej po kilku biegach, jak lunęło, to tor zamienił się w rwącą rzekę. Jak zobaczycie stare zdjęcia z tego finału, no to rzeczywiście wygląda to tak, że nie ma prawa tutaj odjechać.
No ja miałem okazję być na tym finale, to był mój pierwszy finał światowy i miał się bodajże zacząć o 16:30.
No widzisz.
Do domu trafiłem, mieszkałem już blisko stadionu około 24, tak.
No tam było dwugodzinne opóźnienie, no. Po północy się wszystko kończyło, tak. Natomiast to, co zrobili organizatorzy, i to chcę podkreślić, to znowu był majstersztyk. Powiem tak, Wrocław, Sparta Wrocław otrzymała po raz pierwszy nagrodę Fair Play FIM-u za organizację tego właśnie wrocławskiego finału, że uratowano te zawody po takiej ulewie. Lucjan Korszek, świętej pamięci, organizator wielu finałów, wielka postać wrocławskiego speedwaya, żużla, nie tylko oczywiście.
Wrocławskiego żużla i nie tylko.
No, on słynął z tego, że potrafił świetnie organizować imprezy. Przeuroczy człowiek, miałem okazję go poznać, nagrywać wielokrotnie. No i to, że te finały były takie, a nie inne, to jest wielka jego zasługa. Sławek Drabik, no, jest w tej pierwszej dziesiątce cudem trochę. No tam jeszcze do dzisiaj niewyjaśniona kwestia, czy w pierwszej serii, czy zdefektował mu motocykl, czy pomylił okrążenia. No nigdy tego do końca nie rozstrzygnięto. Ja też nie zamierzam tego rozstrzygać. I tytuł mistrza świata dla Gary Havelocka. Czy niespodzianka? No może w jakimś sensie tak, bo wtedy wszyscy liczyli, że Per Jonsson.
Faworytem też był sam Ermolenko i Per Jonsson, prawda?
Oczywiście, ale wszyscy liczyli na Pera Jonssona, który miał już jeden tytuł mistrza świata na swoim koncie z Bradford z 90 roku. No ale nie udało mu się we Wrocławiu tytułu, że tak powiem, zdobyć po raz drugi. Gary Havelock. Pamiętam, jak on się cieszył, ten Havelock. Nawet któryś z kolegów zrobił mi takie zdjęcie. Havelock z jakąś puszką piwa, prawda, i obok niego i wielka radość.
Tylko powstaje pytanie, co by było, gdyby nie ten deszcz, czy Havelock by ten tytuł wywalczył?
Tego nie wiemy, tego nie wiemy. Czasami tor jest robiony przez pogodę, prawda? <laughs> I okazuje się, że nieraz te tory robione przez pogodę są świetne.
I teraz kolejny w moim top 5, czyli pierwszy turniej Grand Prix indywidualnych Mistrzostw Świata, maj 1995 roku. Piękne zwycięstwo Tomasza Golloba. To właściwie był taki pierwszy znaczący sukces Golloba. Liczyliśmy na to, że Gollob dobrze pojedzie, ale że od razu wygra. No, ja liczyłem, że wygra. Wtedy może byłem takim trochę optymistą większym i tak się też stało. To był pierwszy turniej Grand Prix. On przeszedł oczywiście do historii. Gollob tego sezonu nie może jednak uznać za super udany, bo wyleciał z tej stawki Grand Prix, prawda? W kolejnym roku nie jeździł, tylko z dziką kartą. No niemniej jednak to zwycięstwo w tym Wrocławiu obudziło nadzieję polskich kibiców, że wreszcie mamy Polaka, który może powalczyć z tymi najlepszymi. Hans Nielsen tam był na drugiej pozycji, prawda? Natomiast ten finał też był znakomicie zorganizowany i chcę to, proszę Państwa, podkreślić, że to jeszcze były standardy jednodniowych finałów i standardy dobrej wrocławskiej organizacji przeniesione na Grand Prix. W jakimś sensie myśmy wyznaczali te standardy wtedy. No bo dzisiaj z tych standardów niewiele już zostało. Mówię to z pewnym bólem. Proszę bardzo, został mi informator dla mediów, gdzie jest szczegółowy plan zawodów i tak dalej, organizacyjne informacje. Ale co się okazuje, na przykład a propos mediów. Konferencja prasowa na dzień przed finałem, przed turniejem Grand Prix w tym przypadku i po. Teraz też są konferencje prasowe, ale proszę zwrócić uwagę, któż tu był na tej konferencji? Zawodnicy, trzy pierwsze miejsca, delegat FIM-u, dyrektor Grand Prix, prezes zarządu głównego PZMOT-u, sekretarz Grand Prix, prezydent jury, delegat PZMOT-u, kierownik zawodów, komisarz techniczny, prezydent Wrocławia, lekarz zawodów.
Chyba tego dzisiaj brakuje, Henryku, trochę.
Wszystkim im dziennikarze mogli zadawać pytania. Te konferencje czasami trwały dosyć długo. Można było o wszystkim porozmawiać. Wyobraźcie sobie, że dzisiaj sędzia przychodzi na konferencję po zawodach i próbuje jakby wytłumaczyć.
Henryk, przepraszam, że się wtrącę. Ty masz większe doświadczenie dziennikarskie, bardzo duże. Kiedyś było inaczej na tych konferencjach. Było tak, że dziennikarze z sali zadawali pytania, bo dzisiaj doskonale wiesz, jak mamy.
Oczywiście, że było.
Wypowiadają się zawodnicy, dziennikarze milczą tak naprawdę.
Oczywiście, że było inaczej. Pamiętajmy o tym, że nie było mediów społecznościowych, nie było takich wypowiedzi, jak my teraz nagrywamy, prawda? Więc zostawała konferencja prasowa i to było wszystko, gdzie można było uzyskać jakieś tam w miarę szczegółowe informacje. Dlatego też no, ona pełniła inną rolę. Ale sam fakt, że można było porozmawiać i z sędzią, i z dyrektorem, i z organizatorami, no to już było coś. To były te standardy jednodniowych finałów. Więc na pewno w tym moim rankingu ten pierwszy turniej Grand Prix pozostanie jako ten ważny, znaczący. No, przeszedł do historii, bo był pierwszy, prawda? I jeszcze zwycięstwo Tomasza Golloba. Kolejny turniej 99 rok.
Tomasz Gollob, Jimmy Nilsson, tak?
Tak. Wydawało się, że Tomasz Gollob wreszcie zdobędzie tytuł indywidualnego mistrza świata. Był na dobrej drodze. Właściwie ten tytuł przegrał, no można powiedzieć, na turnieju o Złoty Kask tu we Wrocławiu. Pamiętna kolizja, wypadek, kontuzja, no i w ostatnim turnieju w Vojens nie miał już większych szans. Natomiast on wtedy był liderem klasyfikacji. No i oczywiście zrobił kolejny krok w drodze do tego tytułu niedoszłego, wygrywając ten turniej. Ale finałowy bieg i walka z Jimmy Nilsenem przejdzie też do historii. To jeszcze Państwo możecie gdzieś tam zobaczyć, może na jakichś YouTubach, tak, można otworzyć.
Można otworzyć, tak, dokładnie.
On robi nieprawdopodobne nożyce, ścina i właściwie przy wyjściu z ostatniego wirażu pokonuje dobrego wtedy Jimmy'ego Nilsena. Pamiętam, <laughs> siedziałem tu na starej trybunie, komentowałem to dla radia, jak skończyłem, już jakoś tak wyhamowałem w tej mojej opowieści, to jeden z czeskich dziennikarzy potrzepał, mówi, bude majstrem sveta, bude majstrem sveta. No, wszyscy tak myśleliśmy, ale tak się nie stało. Natomiast z uwagi na tą akcję, która przeszła do historii światowego żużla, a na pewno turnieju w Grand Prix, no stawiam ten turniej. No i jeszcze jeden, tak, bo 5 ma być.
Tak, 5.
No to 2019, Bartek Zmarzlik, niezwykle zacięty turniej. Ja mam jakiś tam ogląd sytuacji, co prawda bardziej pamiętam te finały jednodniowe niż tych wiele, wiele turniejów Grand Prix, to oczywiste. Ale pamiętam, że wtedy była fantastyczna walka i właściwie taki, no może nie początek, ale dobry punkt w tej drodze po pierwszy tytuł Mistrza Świata dla Bartka Zmarzlika właśnie tutaj we Wrocławiu. No byłem tu na wszystkich imprezach tych mistrzowskich, począwszy od tego 70 roku, więc jakieś tam powiedzmy porównanie mam. To jest ta moja piątka. Finał 70 roku, potem finał 92 rok, to dwa jednodniowe, potem pierwszy turniej Grand Prix 95, ta pamiętna akcja Golloba w 1999 roku i 2019 Bartek Zmarzlik. Pamiętajmy o tym, że przez kilka lat nie było Grand Prix we Wrocławiu, prawda, bo i remonty, i igrzyska w sportach nieolimpijskich i tak dalej. Dopiero po latach Wrocław znowu wrócił do organizacji.
Henryku, bardzo Ci dziękuję za te wspomnienia. Jako że jesteśmy jakieś 7-8 godzin przed dzisiejszym turniejem Grand Prix we Wrocławiu. Pytanie krótkie, odpowiedź musi być krótka, tak lub nie. Bartek Zmarzlik będzie dzisiaj wyżej aniżeli Brady Kurtz?
Bardzo bym tego chciał i powiem szczerze, bardzo na to liczę. Ja znam siłę Brady'ego Kurtza, ja obserwuję go od co najmniej 2 lat. W zeszłym roku jeździł w Rybniku, oglądałem go często. On robi nieprawdopodobny postęp. I wydaje mi się, że ja powiedziałem to na początku sezonu, że w tym sezonie Zmarzlik będzie miał z kim przegrać. Wszyscy mówili, a to tam Brady Kurtz. No a jednak okazuje się, nie zdziwiłbym się, gdyby wygrał, ale po prostu jestem Polakiem, kibicuję Bartkowi i głęboko wierzę w to, że jednak jego doświadczenie, jego profesjonalizm gdzieś tam weźmie górę. Jeżeli będzie inaczej, troszkę będę rozczarowany.
Dziękujemy Państwu bardzo. Naszym gościem był Henryk Grzonka wprost ze Stadionu Olimpijskiego. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję Państwu.